Panie Piotrze, we wczorajszej turze, drugiej turze wyborów na burmistrza Sokółki większość mieszkańców zdecydowało się oddać głos na pana kontrkandydatkę Ewę Kulikowską. Jednak spora część mieszkańców, duża, głosowała na pana. E, co chciałby pan im powiedzieć?
Oczywiście bardzo dziękuję za oddane głosy, ale przede wszystkim chciałbym pogratulować mojej konkurentce, że wygrała, że zdobyła tak dużo głosów. Mam nadzieję, że będzie kontynuować dzieło rozwoju naszej gminy. Myślę, że to jest jedyny słuszny kierunek, który obraliśmy. Wszystko jest przygotowane do tego, żeby gminę dalej budować, miasto zmieniać, żeby wszyscy nasi mieszkańcy byli dumni z tego, że mieszkają właśnie w Sokółce i w okolicach. No i chciałbym powiedzieć Państwu, że na pewno będziemy się widzieć często na chodnikach, ciągle będę gotów do rozmów i nie wyjeżdżam stąd, chyba że za pracą, ale jeszcze trochę za wcześnie, żeby o tym mówić.
No właśnie, jakie plany na, na najbliższe dni, na najbliższe tygodnie?
Na pewno uporządkowanie spraw urzędowych. Trzeba dopiąć zakończenie budżetu w roku dwa tysiące czternastym. Budżet na dwa tysiące piętnasty jest przygotowany, także wszystko jest gotowe do pracy, żeby nowy burmistrz przyszedł i, i dalej mógł bez przeszkód funkcjonować i rozwijać naszą gminę.